Ósmy dzień Nowenny do Ducha Świętego. Dar bojaźni Bożej. Zapraszam. Dar bojaźni Bożej to taka siła w tobie, która widząc, ile Bogu zawdzięcza, nie chce go nigdy utracić. Nieposłuszeństwo stało się pierwszą formą grzechu. Brak zaufania zerwał odwieczną przyjaźń. Dlatego dar bojaźni Bożej usposabia do tego, aby takich powtórek już nigdy więcej nie było. To postawa unikania wszelkiego przejawu grzechu, nawet wszelkiej okazji do grzechu. To odraza do każdego grzechu. To dobry lęk przed grzechem. To niedyskutowanie z pokusami. To lęk przed byciem nie sobą, odcinaniem się od źródła i lekceważeniem przyjaźni Boga. Tylko z Bogiem jesteś sobą, więc niczym Boga nie chcesz obrazić. Dar bojaźni, zbliżając cię do Boga, będzie też wyostrzał wzrok wobec różnych mniejszych zaniedbań, niedoskonałości i słabości. A to wszystko w myśl zasady, że im bliżej jesteś światła, tym lepiej widzisz szczegóły. Dar bojaźni mobilizuje też człowieka, by naprawiać swoje błędy i wynagrodzić swoje zaniedbania. Co mogę, to robię, by odzyskać piękną przyjaźń i na zawsze już ją z Bogiem utrzymać. Ten dar to forma szacunku wobec Boga i pozwolenia Mu, aby działał w tobie tak, jak On tego chce. A zatem Duch Święty poprzez dar bojaźni wydobywa z ciebie postać małego dziecka, które ufa swojej matce, jak to najlepiej wyraża Psalm sto trzydziesty pierwszy. Wprowadziłem ład i spokój do mojej duszy. Jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza.
To wydobycie wrażliwego serca dziecka, które w swej prostocie jest i chce być kochane. Czuje się takim, jakim jest. Czuje się małe i takim chce pozostać z szacunkiem wobec Boga. Wszystko oczekuje od Niego, nazywając Go właśnie Ojcem, tatusiem. Ale ten dar to również forma miłości, która pokazuje, że jeszcze tego zaufania jest za mało. To forma zdrowego niedosytu z pragnieniem maksymalnej uległości. Uwaga jednak. Taki dar, otrzymany raz od Boga, rozwija się tylko dzięki modlitwie, która jest odpoczynkiem przy Bogu, w Jego ramionach. Modląc się, potrzebujesz zostawić nawet swoje najpobożniejsze myśli i po prostu być z Nim, u Jego stóp, jak Maria z Betanii. Tego właśnie dokonuje w tobie Duch Święty. Udzielając ci daru bojaźni, odkrywa w tobie małe, potrzebujące dziecko, które chce być przyjęte i kochane. Odkrywa jednocześnie w tobie właściwy wizerunek Boga, który jest Ojcem. W ten sposób dziecko, żeby zaistnieć, nie musi być kimś. Jest już kimś, bo ma wyjątkowego Ojca. W ten sposób Duch Święty wydobywa z ciebie człowieka pokornego, o wyjątkowo szerokich horyzontach. Człowieka, który bez żadnej formy przymusu trwa przy Bogu. I tak, poprzez dar bojaźni, poprzez ciebie, człowieka dziecięcego entuzjazmu i wielkiego zaufania, rodzina Boga czuje się zdobyta miłością Boga, który jest jej Ojcem. Wchodzisz w to? Jeśli tak, to powodzenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Duchu Święty, chcę żyć darem mądrości, by widzieć świat oczyma Boga. Chcę żyć darem rozumu, by dogłębnie odczytywać swoje życie. Chcę żyć darem rady, by otwarcie słuchać i z pokorą podpowiadać. Chcę żyć darem męstwa, by bez ociągania przechodzić samego siebie.
Chcę żyć darem umiejętności, by widząc dobro, wszystko odnosić do Boga. Chcę żyć darem pobożności, by codziennie odkrywać odwieczną więź z Bogiem. Chcę żyć darem bojaźni Bożej, by w wolności uczyć się pięknej z Bogiem przyjaźni. Duchu Święty, chcę intensywnie żyć wszystkimi Twoimi darami i wydawać obfite owoce Twojego i mojego działania. Amen. I spróbuj jeszcze te kilka chwil potrwać przy Duchu Świętym, modląc się hymnem O Stworzycielu Duchu przyjdź, do którego link właśnie się wyświetla. Proszę Cię też o wsparcie moich projektów. Jak to uczynić, tłumaczę w opisie. Dziękuję. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.